Cześć, łączy nas pasja. Tak się śmieję, bo łatwiuteńki naprawdę do wytypowania wynik i do zgarnięcia pieniążków. P S G Rennes, P S G Krychowiak nieobecny w Rennes, Grosicki, który wchodzi później. Co do Krychowiaka, to ja się nie muszę łudzić. Ma problemy chłopak, ma zbyt piękną dziewczynę w Paryżu, ona chce być modelką, to się nie może udać, no nie ma po prostu prawa. Natomiast co do Rennes, Grosickiego, który wchodzi na końcówki, on może wejść na końcówkę, ale tam już będzie dwa trzy zero już do odrobienia. Będzie na to wszystko za późno. Trochę, trochę z jednej strony fajnie, że Polacy są w tych klubach, z drugiej strony nie fajnie, że nie odgrywają głównych ról. Gdybym miał tak powiedzieć, P S G bez Ibrahimowicza to jest właściwie pół P S G, Rennes bez Grosickiego to właściwie nie ma drużyny, ale jaki mam typ? No wydaje mi się cztery, przynajmniej cztery gole po stronie Paryżan, a, a Rennes może jeden, może, ale taki wymęczony, taki kompletnie. Ja tylko jeszcze chcę powiedzieć o Grosiku, bo to jest taki fajny przykład, jak Don Pablo potrafi przekuć nienawiść w miłość. Grosik kiedyś nazywał mnie grubą świnią, a ostatnio zostaliśmy kumplami. Więc to tylko pokazuje, że piłka nożna potrafi ludzi kompletnie zdenerwować, zirytować i wkurzyć, a potem potrafi ich połączyć, pogodzić i nawet w nieszczęściu, nawet jak jest jakiś gorszy mecz, też można się napić i też można się z tego wszystkiego cieszyć. Zdróweczko, Don Pablo, Paolo, pozdrawia serdecznie.